We all need a soul to rely on, a shoulder to cry on, a friend through the highs and lows. I'm not gonna make it alone, la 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 la. I'm not gonna make it alone, la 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 la. Then I saw your face, your forgiving eyes, looking back at me from the other side, like you understood me. And I'm never letting you go.
Siemanko, dzisiaj lecimy przewracać. Witam Was w ogóle w kolejnym odcinku. Lecimy dzisiaj przewracać. No i co? No i lecimy. Stoi czerwona strzała. Sianka, tyle mamy tam do lasu. Mało, mało, mało. <clears throat> Nie jest dużo. Czerwona strzała stoi. Trzeba paliwko sprawdzić, czy jest. Wodę tu mamy. Chwileczka. O, okulary mam. No, coś tam jest. Dobra, palimy. Dobra, więc przewracamy. Ładnie idzie. Mały kawałeczek, bo tyle tylko. No ale tyle jest, no nie? Pogoda stanęła, to wszyscy suszą teraz. Pięknie idzie robota.
Troszkę się boję, bo mogę przewracarkę zgubić, bo nie mam zawleczki na bolcu. No i może się bolec zgubić. Cała w ogóle przewracarka uciec. Suszymy już w ogóle bodajże trzeci dzień chyba. No bo pogoda stanęła, no nie? Tak to padało u nas prawie codziennie. Co drugi dzień padało. Teraz na razie pogoda stanęła, to wszyscy suszą. Chyba dzisiaj będziemy zbierać. Będziemy zbierać albo dzisiaj, albo jutro, no nie wiem. Nie wiem, ludziska, no nie powiem wam. Sam nie wiem, jak to wyjdzie, no nie? Las tutaj, złomek. Złomek w las, no ale chodzi ciągle. Miała być już nowa przewracarka, ale no na razie jeszcze Claas niech jeszcze pochodzi. Jeszcze daje radę. Ona jest długa, bo ma bodajże ma chyba 4 metry. 3,5 chyba ma metra, tak mi się wydaje przynajmniej, no bo nie wiem. Tak na oko mówię. No i duża jest po prostu i przewraca się klasem, no nie? Ogólnie dzisiaj był chyba koniec roku szkolnego, a więc wszyscy się pewnie cieszą, no nie? Pod którymś filmem pewna osoba zapytała się o prasę McHale'a. Prasa jest wuja i prasa się ogólnie sprawuje pięknie. U nas nie ma z nią żadnego problemu. Jedynie co to siatka czasami może nie pójść, ale to tak, no rzadko się dzieje, no nie? No ale to wiadomo, w każdej się musi coś dziać, no nie? Ale ta nasza McHale'a to jest, no dobra prasa.
Jest od nas już od bodajże 2017 roku, a więc no już długo. No i ogólnie ja polecam tę prasę, no u mnie na te nasze bale, ile my zrobimy tego, to sprawdza się pięknie. Około już sprasowała 40 chyba tysięcy. 40 tysięcy bali bodajże zrobiła. Tak mi się wydaje, bo ja nie wiem, nie trzymajcie mnie za słowo, bo nie wiem, no naprawdę. Jeśli się pomylę, to oczywiście poprawię się, no i tyle. Ale sianujemy ładnie. Dawno w ogóle nie nagrywałem, już się odzwyczaiłem od tego, że mam kamerę na głowie, no nie? Kurde, grzeje ładnie dzisiaj. Mi się wydaje, że dzisiaj zbierzemy na noc, wałujemy, no może nie na noc, nawet wcześniej. Bo bodajże mamy godzinę 13 albo 14, no nie wiem. Nie mam przy sobie telefonu, no nic nie mam przy sobie. Godzina może być bodajże 14 chyba, tak mi się wydaje. Zrobię wam chyba więcej ujęć pod muzykę dzisiaj, bo no mam taki plan. Nie wiem, czy to się uda. No zobaczymy, no nie. Zobaczymy, czy to się uda. Powiem wam, że tam na dole mieliśmy taką trawę, że aż przewracarka się zapychała. Taka duża trawa była. Przewracarka nie dawała rady.
Ale pięknie się prezentuje. Aż chyba zrobię zdjęcie na miniaturkę. Aha, nie mam telefonu, zapomniałem. Ja pierniczę. Chciałem wam zrobić zdjęcie na miniaturkę, a tu telefonu nie wziąłem, fajnie. Tutaj to ogólnie mała trawa, mało, mało tu będzie balić. Raczej będziemy prasować w okrągłe, no owijać. Duże bale, ale no raczej tak będzie. Jeśli dzisiaj, to jeszcze wam coś dogram, a jeśli nie dzisiaj, to no to jutro. Dogram wam coś pewnie. Bo dzisiaj można powiedzieć, że zaczęły się wakacje. No i wszyscy mają czas na wszystko. Dobra ludziska, więc ja chyba już lecę. Nie wiem, czy zrobię jeden odcinek, naprawdę nie wiem. Czy jeszcze coś dogram. No ale ja już będę leciał. No i co? Na razie. Trzymajcie się. Jak się prezentuje zestawik? Chyba ładnie, no nie? Chyba ładnie.